Dzień dobry, witam Państwa. Piątkowe wzrosty na eurodolarze doprowadziły kursy blisko okolic poziomu 1,33. Jednak brak zdecydowanej reakcji ze strony byków i nieudane próby przebicia się wyżej doprowadziły dziś rano do lekkiego cofnięcia i obecnie kurs głównej pary walutowej oscyluje w okolicach poziomu 1,3240. Na krajowym rynku walutowym od rana możemy obserwować lekką deprecjację rodzimej waluty. Złoty traci m.in. poprzez cofnięcie na rynku głównej pary walutowej. Rodzimą walutę wspierały jednak wypowiedzi członków Rady Polityki Pieniężnej. Adam Glapiński stwierdził dzisiaj, że kwiecień jest dobrym miesiącem na dokonanie podwyżki stóp procentowych. Poranny kurs pary USD-PLN kształtuje się na poziomie 3,1385, a pary euro-PLN na poziomie 4,1540. Na dziś zaplanowano kilka istotnych publikacji makroekonomicznych. O godzinie 10 poznamy dane z polskiej i niemieckiej gospodarki. Dane z Polski będą dotyczyły m.in. stopy bezrobocia, która ma wzrosnąć z poziomu 13,2% do wartości 13,5% oraz dynamikę sprzedaży detalicznej. Tutaj analitycy spodziewają się spowolnienia z poziomu 14,3% w skali rok do roku do poziomu 9,9% w skali rok do roku. Dane z Niemiec będą dotyczyły indeksu Instytutu IFO. Tutaj eksperci nie oczekują zmian i wskaźnik ten ma pozostać na poziomie 109,6 punkta. Ostatnie dane poznamy o godzinie 16. Będzie to indeks podpisanych umów kupna domu w Stanach Zjednoczonych. Tutaj spodziewany jest wzrost na poziomie 1,2% w skali miesiąc do miesiąca, czyli wolniej niż w poprzednim okresie, kiedy ta wartość wyniosła 2%. To wszystkie informacje, jakie przygotowaliśmy dzisiaj dla Państwa. Życzę Państwu miłego dnia. Do widzenia.